Czy zdarzyło Ci się kiedyś poczuć, że podczas hossy podejmujesz decyzję z niezwykłą pewnością siebie? Może nawet zaczynasz myśleć, że nic nie może pójść źle. A co jeśli za tym wszystkim stoi nie tylko Twoje doświadczenie, ale również hormony? W dzisiejszym odcinku zajmiemy się psychologią rynków finansowych z perspektywy fizjologii ludzkiego organizmu. Pokażemy, jak biologia i chemia ciała wpływają na sposób podejmowania decyzji w dynamicznych warunkach rynkowych. Odcinek będzie esencją jednego z tematów poruszanych przez Johna Coatesa w jego książce The Hour Between Dog and Wolf. Zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz odwiedzenia mojego bloga tradingopcjami.pl. Znajdziesz tam wiele praktycznych materiałów i możesz zapisać się na newsletter, aby nie przegapić nowości. John Coates to były trader, neuronaukowiec i autor, który bada wpływ biologii na podejmowanie decyzji finansowych. Pracując wcześniej jako trader w dużych bankach inwestycyjnych takich jak Goldman Sachs i Deutsche Bank, Coates zauważył, jak silnie fizjologia i hormony wpływają na reakcje ludzi w stresujących sytuacjach, takich jak handel na rynkach finansowych. W swojej książce The Hour Between Dog and Wolf analizuje, jak adrenalina, testosteron i kortyzol kształtują zachowanie traderów, szczególnie w kontekście ryzyka i paniki. Jego prace łączą finanse, biologię i psychologię, oferując unikalne spojrzenie na ludzkie reakcje w ekstremalnych warunkach zawodowych. Kiedy rynek wchodzi w fazę hossy, zmienia się nie tylko zachowanie uczestników, ale również ich biologia. Traderzy i inwestorzy zaczynają doświadczać fizjologicznych reakcji związanych z euforią i rosnącym poczuciem sukcesu. Hossa, czyli długotrwały okres wzrostów na rynku, działa jak katalizator chemicznych zmian w organizmie, które wpływają na sposób podejmowania decyzji. Hormony takie jak testosteron i adrenalina przyczyniają się do zwiększenia skłonności do ryzyka i pewności siebie, co prowadzi do bardziej agresywnych decyzji inwestycyjnych. Testosteron, znany jako hormon dominacji, pełni kluczową rolę w reakcji organizmu na sukcesy inwestycyjne. Gdy traderzy oraz inwestorzy zaczynają zarabiać na wzrostach na rynku, poziom testosteronu w ich organizmach zaczyna się podnosić. To zjawisko nazywane jest efektem zwycięzcy. Każde zwycięstwo sprawia, że czujemy się silniejsi i bardziej pewni siebie, a poziom testosteronu napędza ten cykl. W książce Coatesa możemy przeczytać, że pod wpływem testosteronu uczestnicy rynku stają się bardziej skłonni do ryzyka i chętniej angażują się w ryzykowne transakcje. To działanie jest zbliżone do efektu domina. Jeden sukces prowadzi do kolejnego, a poziom testosteronu nadal rośnie, co jeszcze bardziej wzmacnia pewność siebie.
Jednak im wyższy poziom testosteronu, tym większa jest tendencja do podejmowania działań bez odpowiedniego rozważenia konsekwencji. To stan, który może prowadzić do nadmiernej pewności siebie i ignorowania ostrzeżeń rynkowych, a także do podejmowania ryzykownych decyzji, które mogą okazać się katastrofalne, gdy rynek nagle się odwróci. Jak pisze Coates, kolejnym hormonem obficie wydzielanym w czasie hossy jest adrenalina, hormon odpowiedzialny za reakcję walcz lub uciekaj. Adrenalina działa jak paliwo dla organizmu, przyspieszając puls, poprawiając koncentrację i wzmacniając refleks. W sytuacji hossy te reakcje pozwalają traderom szybciej reagować na zmiany rynkowe, podejmować szybkie decyzje i skutecznie angażować się w dynamiczne środowisko. Dla wielu inwestorów adrenalina jest czynnikiem, który sprawia, że trading staje się ekscytujący i wciągający. Wzrastające poziomy adrenaliny zwiększają czujność i poczucie gotowości do działania, co jest nieocenione w warunkach dynamicznych rynków. Jednak wysoki poziom adrenaliny może również wprowadzić do impulsywności, a to, co może nam się wydawać intuicją, często jest po prostu reakcją hormonalną. W długim okresie adrenalina może wywołać wyczerpanie organizmu i obniżyć zdolność do podejmowania racjonalnych decyzji. Wraz z kolejnymi sukcesami na rynku byka traderzy często doświadczają stanu, który Coates określa jako euforię zwycięstwa. To moment, w którym hormony, głównie testosteron i adrenalina, połączone z wynikami rynkowymi wywołują uczucie, że nic nie może pójść źle. Euforia zwycięstwa prowadzi do nadmiernej pewności siebie i obniża percepcję ryzyka. W praktyce traderzy mogą zacząć bagatelizować zagrożenia, przestają analizować ryzyko, a ich decyzje stają się coraz bardziej ryzykowne. Możemy wtedy zaobserwować sytuację, gdy dobre informacje prasowe powodują wzrosty, natomiast złe informacje prasowe też powodują wzrosty. Ten stan sprawia, że uczestnicy rynku ignorują ostrzeżenia, przeoczają sygnały nadchodzącej korekty i często ślepo podążają za trendem. Euforia zwycięstwa działa niczym klapki na oczy, pozwalając inwestorom widzieć jedynie pozytywną stronę rynku, aż do momentu, gdy rynek nagle zmieni kierunek, pozostawiając ich z aktywami o malejącej wartości. Podczas hossy, kiedy rynek dynamicznie rośnie, łatwo popaść w stan euforii i pewności siebie. Jednak te emocje wywołane naturalnymi reakcjami hormonalnymi mogą prowadzić do pułapek, które sprawiają, że inwestorzy tracą zdrowy rozsądek i podejmują zbyt ryzykowne decyzje. Oto kilka najczęstszych zagrożeń, które wymienia Coates i na które warto zwrócić uwagę, gdy euforia na rynku byka przejmuje kontrolę. Nadmierna pewność siebie. Głównym zagrożeniem wynikającym z rosnącego poziomu testosteronu i adrenaliny jest wspomniana już wcześniej nadmierna pewność siebie. Sukcesy pompują poczucie własnych umiejętności, sprawiając, że zaczynamy wierzyć w swoją nieomylność. Ta iluzja własnych kompetencji może prowadzić do ignorowania potencjalnych zagrożeń, co zwiększa ryzyko podejmowania nieprzemyślanych, a czasem wręcz lekkomyślnych decyzji inwestycyjnych. Stąd popularne powiedzenie, aby nie mylić własnego geniuszu z rynkiem byka.
Nadmierna pewność siebie sprawia, że traderzy tracą zdolność do obiektywnej oceny sytuacji rynkowej, co może prowadzić do gwałtownych strat, gdy trend nagle się odwróci. Efekt tłumu. Hossa tworzy psychologiczną gorączkę, w której wielu inwestorów chce nie przegapić okazji i czerpać zyski tak długo, jak to możliwe. Mówimy tutaj o efekcie FOMO, Fear of Missing Out. Wysoki poziom testosteronu i adrenaliny zwiększa skłonność do podejmowania ryzykownych decyzji i wzmacnia poczucie pewności siebie, co w połączeniu z euforią rynkową może prowadzić do naśladowania impulsów tłumu. W rezultacie traderzy zamiast opierać decyzje na logice i analizie danych, mogą poddawać się zbiorowym nastrojom rynku, ignorując ostrzeżenia i nieprzewidywalność sytuacji. Ignorowanie zasad zarządzania ryzykiem. W stanie euforii inwestorzy mogą zaczynać łamać swoje wcześniej ustalone zasady zarządzania ryzykiem. Pod wpływem buzujących w organizmie hormonów traderzy mogą przestać stosować limity, lekceważyć zasady ustalania stop-lossów lub angażować się w wyższe poziomy lewarowania, wierząc, że tym razem jest inaczej i wzrosty będą trwać wiecznie. Ignorowanie strategii zarządzania ryzykiem jest niebezpieczne, ponieważ naraża inwestorów na duże straty w momencie, gdy rynek niespodziewanie zmienia kierunek. Pułapka bagholdera. W efekcie część uczestników takiej gorączki na rynku zostaje bagholderami różnych aktywów, jak akcje czy kryptowaluty. Jest to sytuacja, w której trader pozostaje z aktywami o malejącej wartości, ponieważ za późno zauważa, że euforia przeszła w spadki. Gdy hossa się kończy, inwestorzy mogą trzymać aktywa, które w szybkim tempie tracą na wartości, będąc przekonanymi, że rynek zaraz wróci do wzrostów. Taka pułapka może prowadzić do dużych strat, gdy inwestorzy nie są w stanie dostosować swoich strategii i zbyt długo trzymają tracące na wartości aktywa, zamiast ograniczyć straty i skupić się na strategii wyjścia. Jak być zatem świadomym tych słabości i je przezwyciężyć? Zrozumienie, jak działa nasz organizm i umysł podczas hossy, to pierwszy krok do unikania pułapek wynikających z euforii. Świadomość własnych reakcji, świadome podejście do ryzyka i odpowiednie strategie pozwalają przeciwdziałać negatywnym skutkom działania wymienionych wcześniej hormonów. Coates w swojej książce podaje kilka praktycznych sposobów, które mogą pomóc w zapanowaniu nad emocjami i świadomym zarządzaniu decyzjami inwestycyjnymi. Ustalenie limitów i konsekwentne trzymanie się zasad. W okresie hossy warto trzymać się jasno określonych limitów ryzyka i zasad inwestycyjnych. Z góry ustalone granice, takie jak maksymalna kwota, którą jesteśmy w stanie zainwestować, czy poziom strat, przy którym opuszczamy rynek, mogą stanowić kluczowy element zabezpieczający przed impulsywnymi decyzjami. Przyjęcie zasady stop loss i konsekwentne jej stosowanie pomaga zapobiec nadmiernemu ryzykowaniu pod wpływem emocji.
Regularne monitorowanie nastroju i reakcji emocjonalnych. Świadome obserwowanie swoich emocji, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, jest niezwykle istotne. Czasami wystarczy chwila refleksji, by zdać sobie sprawę, że zaczynamy odczuwać nadmierną pewność siebie lub stajemy się zbyt impulsywni. Prowadzenie dziennika tradingowego, w którym zapisujemy nasze decyzje oraz emocje, które im towarzyszyły, pozwala lepiej rozpoznać wzorce w zachowaniu. Analiza tych notatek w okresie spadków i wzrostów pozwala wyciągnąć wnioski i uniknąć powtarzania błędów w przyszłości. Skupienie na długoterminowej strategii zamiast na chwilowych emocjach. W okresie hossy łatwo popaść w grę krótkoterminową, gdzie decyzje są podejmowane na bazie chwilowej euforii lub impulsu. Zamiast podążać za emocjami, warto skupić się na długoterminowych celach i strategii. Odpowiednio skonstruowany plan inwestycyjny, który uwzględnia cele, oczekiwane stopy zwrotu oraz tolerancję na ryzyko, stanowi solidny fundament i pomaga w utrzymaniu spójności decyzji nawet podczas dynamicznych zmian na rynku. Powinniśmy na chwilowe wydarzenia patrzeć w dłuższej perspektywie czasowej, w jakiej sytuacji chcemy być, kiedy hossa się skończy, czy przykładowo chcemy mieć gotówkę, która umożliwi nam zakup przecenionych akcji, gdy euforia przerodzi się w strach. Edukacja i przypominanie sobie o cykliczności rynku. Świadomość cykliczności rynku oraz wiedza o tym, że hossa nie trwa wiecznie, pomaga zachować perspektywę w chwilach euforii. Przypominanie sobie o historii rynku, o jego wzlotach i upadkach pomaga utrzymać realistyczne podejście i przygotować się na ewentualne spadki. Inwestorzy, którzy regularnie analizują cykliczność rynków i przypominają sobie o ryzyku korekty, są lepiej przygotowani na szybkie zmiany i unikanie pułapek euforii. Zastosowanie powyższych praktyk pozwala świadomie zarządzać emocjami podczas hossy i lepiej rozpoznawać swoje słabości. W ten sposób traderzy mogą utrzymać bardziej zrównoważone podejście do rynku, unikać impulsywnych decyzji i nie stać się ofiarą własnych reakcji biologicznych w obliczu euforii. Podsumowując, The Hour Between Dog and Wolf to książka, która zmienia perspektywę na podejmowanie decyzji w stresujących sytuacjach. John Coates w niezwykle przystępny sposób łączy świat finansów z biologią, pokazując, jak nasze ciało i umysł współpracują, a czasami walczą w momentach ryzyka. Niestety książka ta nie została wydana po polsku. Zapraszam więc na bloga tradingopcjami.pl, gdzie pojawi się kilka wpisów inspirowanych książką Coatesa. Wystarczy wejść na stronę główną i z tagów po prawej stronie wybrać John Coates. Jeśli będzie zainteresowanie, to opublikuję więcej artykułów na podstawie tej książki.